Dobrze.
Armagedon! Jest okej! Z nieba spadały te lody, pamiętacie?
Po trzydziestu latach otwieramy schron.
Siemano, z tej strony Oskar Macuk, a dzisiaj jesteśmy z ekipą, a także z Mateuszem Kulasem, który jest B M X-iarzem. Ponieważ jak wiecie, będziemy teraz dodawali trochę więcej kontentu na B M X-ie, ponieważ ja mam B M X-a i do tego na obozach rowerowych, które organizuję, też będzie specjalnie poświęcone B M X-om duża część, więc jeżeli jeździcie na B M X-ach, to możecie jak najbardziej zapisać się na nasz obóz, link w opisie. A pomysł na dzisiejszy film jest taki, że ja będę robił sztuczkę na swoim rowerze, Mateusz będzie robił na B M X-ie, a potem będziemy robili te same sztuczki na odwrót. Kto jeszcze z nami bierze udział?
Mogę spróbować, ale w sensie, że robimy sztuczki i tak na...
Dobra.
Okej, dobra, no.
Znaczy na rezi.
Na rezi?
Tak, tak.
To ja nie.
Słuchajcie, misja jest dość, dość konkretna, bo jak tam widzicie jest burza, więc może się okazać, że będziemy jeździli w deszczu, ale damy radę. Więc gramy kamień, papier, nożyce, kto pierwszy zadaje. Kamień, papier, nożyce.
Jeszcze raz.
Kamień, papier, nożyce.
To ja zaczynam.
Kamień. Dobra.
Ja jestem pierwszy, więc ja zadam barspina.
Zadawaj. Pyk i jeszcze raz. Ojej, nie! Ale zobaczcie, zrobiliśmy tutaj fajowy wyjazd, bo tu były takie garby, a teraz jest taka, lądujecie i tu jest mini podbitka. Jak się skoczy w bok, to da się robić jeszcze jedną sztuczkę. Próbuję fake.
Fake.
Kurde, nie. Więc tak było powiedziane, teraz zamiana rowerów i lecimy to samo.
O matko.
Jeszcze raz, bo tu jest siodełko niżej, ja zapomniałem. Widzicie? Tam jest lekka zasłona, ale tam daleko już są jasne chmury. Więc ja myślę, że przejdzie. Napiszcie komentarz, czy myślicie, że przeszło. O.
Wow! Super.
Ale słuchajcie, zaczyna padać deszcz, więc dopiero zacznie się naprawdę fajna zabawa. Nie wiem, o, słyszycie? Tam jest już tłucze. Może uda się, żeby konstrukcja ściągnęła piorun. Pioruny, dawajcie! Nie ma. Nie pamiętam, jak się trzeba było zachowywać, ale Papryk powiedział, że najlepiej schować się blisko drzew i w metalowym pomieszczeniu, ponieważ to odsuwa szansę na pioruna. Albo przysuwa, kurde.
Będziemy łapać.
Wiem, że lajtowo! W ogóle nie będzie padać! Jest okej!
Ale tragedia!
Mówiłem, że nie będzie padać, zobaczcie. Delikatny, troszkę kropi. Odrobinkę. Słuchajcie, dam wam cenną informację. Jeśli prognoza pokazuje, że jest osiemdziesiąt procent szans na opady, to znaczy, że będzie szansa, że będzie padać deszcz.
Ty, tu przecieka coś w dach.
Nic nie przecieka dach.
Cześć widzowie, minęło trzydzieści lat, odkąd zaczęło padać. Dopiero przestało. Po trzydziestu latach otwieramy schron.
Witamy!
Endurable!
Ostatnio oglądałem jeden filmik Enduro, bo ja, ja naprawdę nie rozumiem, jak można oglądać te filmy. Naprawdę powiem.
Ale za to zapraszamy na kanał Zakopańsko, tam będą, tam będą bardzo wartościowe nagrania.
O, Zakopańsko jest super.
Kamerę.
Tutaj, tutaj.
Sztuczki tutaj będą robione fikołki.
Kamerę. Kamerę.
Klipsa przeszła. Ej, ładnie. Tam jeszcze ten, pi pioruny są.
Tam jeszcze dupcy.
Dupcy, dupcy.
Oła.
No, temu też już.
Dużo nagraj, tam nie widać, patrz co tu jest. Już tu można było... Ej. Tak naprawdę z nieba spadały te lody, pamiętacie co były takie? Takie w kartonowych tych.
To są chyba lody ekipy.
Bąbelka.
Serio.
Wow!
Fu, widzisz, wycelowałem w ciebie, nie patrząc w ciebie.
Dobra, wstałem.
Więc y, przerywając tym bardzo miłym przerywnikiem, chwilowym, deszczowym, wracamy do naszej gry z Kulasem, znaczy się nauczki, nauki. I tak, ja barspina muszę wreszcie zrobić, a ty zrobiłeś.
Na, na lodzie. Nie, ja też muszę barspina zrobić na M T B.
To jeszcze raz. Wow! Yo!
Nie no, nie zrobię tak.
No dobrze. O, tak.
To by było śmieszniej teraz, to co? Tail whip?
Whip?
Ej, to nie, nie do końca o to mi chodziło. O!
O.
Kulas B M X. Yo! Yo!
Jo!
Teraz zmiana roweru. Kurde. Jeszcze raz.
No nie, nie mam. Nie mam taką ładowarkę.
No! Wow!
Zależy.
Na jedną.
Na jedną.
O! Co? Jo! B. <laughs> O, ale skasował. O, o, jest, dobra, odjechane. To jest chyba najniebezpieczniejsza rewolucja trzysta sześćdziesiąt. Jak wylądujemy lekko krzywo, to będzie ślizg na mordzie. Więc trzeba wylądować prosto.
Jo!
Yo! Ale to trochę przyklinowo, ale trzeba pamiętać, że jest ślizg. O, taka sytuacja.
Ojej. No, no teraz naprawdę.
Wow! Prawie!
Jest, jest, jest. Ja pierdzielę.
Ju! Ale odjechałem trójkę. Na razie y, trochę skończyły nam się pomysły. Z tego, że jest strasznie ślisko i trochę boimy się jakichś takich wariacji robić. Więc napiszcie w komentarzu, czy podobają wam się tego typu zamianki, żebyśmy to robili. Więcej B M X-ów, mniej B M X-ów, więcej nie wiem czego. Co tam chcecie, enduro czy nie enduro. A my przenosimy się dalej na hopy i idziemy na poduszki.
Nie, no nie tak.
Wow!
Mhm.